Siema. Tańcz.
Ola, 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 Ola.
Słucham.
Widzisz, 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 patrz, patrz, patrz na napis nade mną, widzisz?
Celebryta.
No! Awansowałem właśnie, jestem celebrytą.
O! Brawo! Brawo! Od ilu jest?
Teraz ustąp mi miejsca.
Od ilu jest?
Ty jesteś tylko top modelem od 2000.
Aha, aha, jeszcze mi trochę brakuje.
Ja jestem celebrytą, zobacz, jaki ładny celebryta. Widzisz, jaki szyk mody?
Gramy w Fashion Famous i tańczy nam niebieski MMS. Jak się z tym czujesz?
Tak, biało-niebieski, biało-niebieski, tak, albo niebiesko-biały. O, straszna zima. Będzie pewnie bardzo straszna, a MM jest całkiem fajny.
Właśnie, napiszcie, czy on jest bardziej biało-niebieski, czy niebiesko-biały. Jestem ciekawa, bo ja się nie mogę zdecydować.
To zależy, od której strony był malowany.
<laughs>
Znaczy w sumie malowana, bo to ona.
O, halo, co mamy? Jaki temat?
O Boże, widzę, że już niektórzy przyszli z nogami Shreka. No, albo straszna.
Zimna zima?
Czemu zimna? Scary to nie jest zimna chyba.
No nie wiem.
Czemu nie można się ubierać?
A dlaczego nie można?
Bo nikt nie może kliknąć. <laughs> Zbagowało się.
Jak to nikt nie może kliknąć?
<laughs> Nikt nie ma... Ej, Ola, przebieramy się za widzów.
Ale ja mogę. Dobra.
Ola, ale...
Dobra, przebieramy się za widzów.
A co? Czemu oni... Ja nie mogę kliknąć.
Ja mogę klikać.
Ja nie mogę kliknąć.
Ja mogę klikać.
O, dobra, to ja się... Ola, ja się przebieram za widzów.
No.
Męski nie działa.
Ale ja chodzę za nimi i oni kliknąć nic nie mogą.
Ale damski nie... Damski może działa, ale męski nie działa.
Nie, oni wszędzie chodzą, nie mogą nic kliknąć.
No to idealnie, to przebieramy się za widzów, Ola, chodź.
Dobra. Krystian, a jesteś moim widzem?
Patrz, przebieramy się za widzów. Ja już się przebrałem, patrz. O, za ciebie się przebrałem, a ty za mnie, siema.
<laughs> Czekaj, muszę wicki.
Nie, czekaj, bo musimy ciała sobie bardziej takie klockowe wybrać.
O, dobra, to jestem...
Chodź, chodź. Ja muszę być taki klocatis. A nie, nie mogę przecież.
Nie, nie, ty musisz tu się ubrać.
<laughs> Nie mogę zmienić. On chyba zrezygnował z opcji bycia top modelem.
Zgon na planie! Halo!
Gon na planie, tak.
Bo modelki całe swoje życie poświęcają temu.
Tak, tak, żeby schudnąć i tak dalej.
Tu był przykład. <laughs> Boże, jak on ma głowę!
Ej, Ola, a myślisz, tak stricte myślisz, że to działa?
<laughs> Ale co działa? Boże, który to ty? Który to ty?
Ja jestem w tego. Zaraz ci się pokażę, poczekaj sekundę, okej?
Gdzie ty jesteś? <laughs> To poczekaj, czosnek się... Ja się za czosnka przebiorę, tylko ma taką bardziej opaloną skórę.
<laughs> Ma opaloną skórę?
Cześć, czosnek. Tak.
Aha, okej.
To jest mój brat bliźniak. <laughs> Jezu, jako... Jesteśmy piękni.
Cudowni.
Ktoś się ubrał, ktoś ma włosy. Dobra, dobra, widzę co robi, widzę co robi, robię to samo. Tylko ja nie wiem, które on ma włosy założone. Jakieś takie długie. Jakieś takie długie anime hersy ma założone.
Hersy.
To są chyba te, nie? Ale...
Niezłe hersy.
Dziękuję. Nie, to są chyba te.
Ja mam lepszy pomysł.
To są chyba te. No nie, on jakieś spodnie ubrał. Co to jest? Jakieś miętowe. Szukam miętowych...
Zakładam, że wszyscy sprawdzają, co można po prostu założyć i tyle.
Co on ma?
Boże, a
Dobra, czy ja mogę tu...
co to są za spodnie miętowe? To jest to? Tak, to jest chyba to. Dobra, a co jeszcze ubierasz?
Ja?
Co jeszcze ubierasz?
Ja?
Nie, nie ty.
A nie ja.
Nie, nie ty.
O, to nieładnie tak, Ola. Ja bym chciał zobaczyć coś ładnego.
No proszę, no wyjdź z tej szafy.
Kto?
No ona coś ubiera tam, a ja nie mogę wejść. Nie, bo nie, ja nie widzę, co ona robi. Czekaj, mogę tak ją zobaczyć? Ty masz jakąś minkę, czy coś?
Ha ha! Ha ha ha!
Nie, nie mam.
Ha ha ha! <laughs>
A ty co <laughs> zrobiłeś?
Ha ha ha! <laughs> Zimna zima. <laughs>
Ty się nie umiesz przebierać za widzów. Ty się nie umiesz przebierać.
Nie no, ja się już przebrałem wcześniej. <laughs> Czyż nie?
O nie, o nie, bo ona mnie zobaczy! Nie może, nie może, nie może zobaczyć, nie może mnie zobaczyć, nie może.
Ja mam ostatni czas, a nie ma tu nic takiego fajnego. Dobra, tak starczy. A jak ona wygląda?
No tak. <laughs> Tak jak ja.
Pokaż mi te takie, okej.
Ale one nie są stąd.
A, no to dawaj, powiedz mi skąd, szybko.
One są tam, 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 w tą stronę! Tutaj są, zobacz ty! To jest to!
To? Nie mogę tego kliknąć.
Tak. No ja to kliknęłam.
No ja nie mogę.
<laughs>
<laughs> Da się chodzić i kolor zmieniać. No to niezłe opcje w grze.
No to tyle ci powinno wystarczyć, Olin. Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Tyle. Będzie na pewno duża różnorodność. Czyż nie?
Halo? Machają nam, trzeba im odmachać.
Machają. Kaktusek. O, wow.
Wow! Uuu. Nie, no daję czwórkę za to. To jest piękne.
Zamarzł.
Nie, ja dzisiaj wszystkim daję piątki, ja mam dobre serduszko. <laughs> Zamarzł.
Aż tak? No zamarzł.
<laughs> No w sumie wygląda, jakby pod lód wpadł.
Przewiewnie?
<laughs>
<laughs>
Nie no, ale jest piękny.
Kamielina w lodzie?
No, w sumie znaleziono kilka dinozaurów w lodzie, więc on tutaj dobrze, dobrze rozgrywa to.
O. No, w sumie miał najłatwiej.
<laughs> Miał najłatwiej. Krystian, ale pięknie wygląda.
Ciepełko plus 15 do stylu
Tylko że masz krótki rękawek, to tak nie bardzo na zimę.
i punkt. Bo mi tylko w głowę tego zimno.
Tylko w głowę. <laughs> Halo, a on normalnie... Czemu oni mają swoje tak jakby ubrania?
Co to, Naruto?
<laughs> Naruto.
<laughs>
No tak. <laughs> Nie, smok.
Nie, <laughs> smok. Nie miałem nic innego, okej. Piękne.
Ej, on wygląda, jakby mój ciuszek miał założony, tylko taki nie bardzo.
Po prostu cudo.
<laughs> Podróbkę moją.
Wygląda, jakby musiał wyjść z domu w ciągu 5 sekund.
<laughs> Naruto chcieli zatańczyć? To jestem ja, czy to nie jestem ja?
To jesteś... Nie wiem, czy to... Nie. Ty? Nie wiem.
Tak, to <laughs> jestem ja!
A, to jesteś ty, nice. 5 na 5.
6 na 5. 6 na 5. <laughs>
O. <laughs>
Ona pięknie wygląda.
Niebieski lód, zima łapie.
<laughs> Jakbym mogła, <laughs> to bym dała 6.
Jestem hot. To niezłe hot w zimę. O! 1, 1, podszywa.
Oho! No pięknie.
1 na 5.
<laughs> Kradzione.
Podszywane.
<laughs> Poszuwane.
Kradzione. Poszuwane.
<laughs> Poszuwane.
<laughs> Poszuwane.
O Boże. Tutaj widzę...
Ale leń.
<laughs>
Leniuch.
No ale w zimę no nie wychodzisz z domu, więc zostajesz w gaciach pod kocem.
Nie chciało się ubierać.
On się idealnie na zimę przygotował.
No w gaciach, a on jeszcze koszulkę ma założoną.
No tak, no tak.
Do bicia żony, bo jest po 40 pewnie.
Ale taki świąteczny, zielony, czerwony, jest biały, więc no wszystkie świąteczne kolory, zima jak najbardziej.
Milena, uważaj. To on się chciał za świętego Mikołaja przebrać.
Ale święty Mikołaj nie chodzi na zielono.
Ale brody mu brakło. No jak to nie? W Polsce nie.
Czy to koniec?
To koniec.
Dobra, zobaczmy, kto będzie pierwszy.
I wielkie wyniki wskazują na zwycięstwo moje!
<laughs> Krystian! <laughs> Brawo!
<laughs> Bo miałem czapkę, ona ciepła.
A, i ta bandanka. No, rozumiem, rozumiem.
Ciepła.
<laughs>
Ciepła. Czapka.
Boże, byłam przedostatnia, nie!
Wygrywa. O nie, ale to przez to, że ściągałaś.
<laughs> No nieprawda.
Znaczy, tamta ściągała, tamta ściągała.
No właśnie, ona ściągała, nie ja.
Ona ściągała, ewidentnie.
<laughs>
Dostałem trochę pieniądzów i trochę punktów.
A ja dostałam trochę fejmu.
Trochę tylko?
Tylko trochę. Boże, jak usiadłaś, to mi popsułaś.
A ile masz punktów?
Mam 1508.
Też masz kurtynę?
Nie. Kurtyna w dół.
<laughs> Ja mam kurtynę. O, już nie. Dobra.
Już nie masz kurtyny?
Dzień dobry.
MMS-ie, daj mi stanąć na sobie. Czy da się tu emotki robić? Nie, tu się nie da emotków robić. Ale słaba ta gra.
W ogóle jest zepsuty serwer, to się nie da większości rzeczy kliknąć.
Nie wiem, o co ci chodzi.
What the fuck?
Po prostu gramy w Fashion Famous takie hardcore.
Hardcore. Nie można się ubierać.
<laughs>
Gramy w przebieranki bez możliwości przebierania.
No tak, no gramy w Fashion Famous na hardkorze.
Wow, jakie rzeczy!
Możesz im napisać, żeby wiedzieli, bo oni chyba nie ogarniają.
Fashion Famous wersja hardcore.
<laughs>
Nie można się przebierać.
A, <laughs> wszystko się wyjaśniło. <laughs> Nie można się przebierać, no nie można. O to tutaj chodzi.
Takie wyzwanie.
Wyzwanie.
Wyswanie. A myślisz, że na premium można się ubierać?
A nie wiem, a idziemy sprawdzić? Myślę, że w ogóle nie można.
Nie no, nie można. Nie, nie można.
Niczego się nie da kliknąć.
Możesz zmienić kolor postaci.
O, ja mogę... <laughs> <laughs> Pięknie. Pięknie wyglądam. <laughs>
No, tu prawie nic nie można. Siema, ale możesz sobie kolor zmienić, na przykład, że się spiekłaś, patrz.
O Boże. No ja muszę się opalić, bo do mojego stroju to jest po prostu potrzebne. Tylko nie ma żadnej takiej minki, którą bym chciała.
No ja tu nic nie mogę ubrać, Ola, nic.
Ja mam czapkę i włosy. Boże, <laughs> Krystian, różowy jesteś.
No tak.
Jesteś różowy. Krystian, jak się w Meksyku ludzie ubierają? W sensie...
A ktoś tu biega i się ubiera normalnie.
No bo to ty jesteś zepsuty.
Wszyscy w szafach.
O!
<laughs>
Mam koszulę w kwiaty i okulary przeciwsłoneczne.
I ukulele.
I jeszcze na sobie mam okulary przeciwsłoneczne. Jest idealnie. Jestem praktycznie gotowa na wakacje, Krystian.
Już?
No, tylko muszę sobie jeszcze rzeźbę zrobić.
Jeszcze nie.
Boże, nie ma tu postaci z jakimś dużym brzuchem. Dobra, jestem bardzo opalona. Z czego się śmiejesz?
Za postać z dużym brzuchem.
No bo na wakacje jadę, tak?
<laughs> Niby tak.
No to trzeba mieć brzuch. Czy tutaj nie ma żadnych takich wakacyjnych ubrań, naprawdę?
Połowa serwera z czapką Hungry Dino.
<laughs> No bo pewnie tylko to działa. Dobra, czy są jakieś wakacyjne rzeczy? Krystian, jak się na wakacje ubierasz?
Jakkolwiek. <laughs> Że tak powiem. Mam taki z Teksasu, taki kapelusz z Teksasu i się zastanawiam, czy go wziąć.
No ja też go mam. Czemu kradniesz za mną?
Nieładnie, Ola.
Nie, to nie jest fajne.
Dobra, możemy zrobić tak.
Nie, nie. Back.
Muszę wybrać spodnie albo jakiś zestaw kąpielkówkowy.
A są jakieś kąpielówki na przykład same?
Same gacie możesz kupić, tak.
O Boże, no to ja to robię. Chcę zamknąć. Dzień dobry. Ja bym chciała remove clothing.
Clothing.
Idealnie. I idę ubrać same gacie. Gdzie się same gacie ubiera?
No, w szafie.
O, tu są takie kąpielówki, ale super.
Tobie tam coś działa?
No, a ja się ubieram normalnie. A mogę jakieś włosy na klacie mieć, czy coś, bo tak trochę słabo? Nie? Nie mogę?
Czemu mi już nie działa nagle? Halo? Czemu mi nie działa szafa nagle?
Bo ja ci zepsułam, żebyś mi konkurencji nie robił.
No Ola, bez kitu nie działa mi.
No i dobrze, gdzie jesteś?
Nie mogę już kliknąć.
<laughs> No i dobrze.
Dobra, elo, trudno.
Nie wygracie ze mną, bo tylko ja mogę klikać. To wszystko było zaplanowane.
Spoko, ja jestem wystarczająco ubrany.
O, lody są bardzo wakacyjne. Co jeszcze mogę założyć?
<laughs> Lody są bardzo wakacyjne. Albo nie.
No tak. Nie, no ja jestem bardzo wakacyjnie ubrana. Myślę, że nikt nie jest bardziej wakacyjnie ode mnie ubrany. O, cześć, też masz loda?
Zobaczymy, Ola. Sama masz loda.
No nie. <laughs> O co ci chodzi? Czemu się do mnie przyczepiasz?
O, raz.
Ale co? Co widziała? O co ci chodzi? Dzień dobry. Dajcie mi 5. Ja jestem hot. <laughs> Co to za mina? Krystian, co on ma?
W tej rundzie daję wszystkim jedną gwiazdkę, bo chcę być na pierwszym miejscu.
Nie wiem. Nie, mi musisz dać więcej.
Dobrze, tobie dam dwie. Będzie więcej niż jeden.
Dobrze.
Dobrze?
Ale El Januszo na wakacjach się spalił cholirka w tych majtasach.
<laughs> Nie, <laughs> ale ta opalenizna jest idealna, bo jesteś taki jak rak. Boże! Jak taki Janusz, który nie umie się opalić, wyglądasz.
6 na 5.
No bo wiesz,
No napisałem El Januszo.
No bo wiesz, Janusze się nie opalają na taki ładny brąz, tylko na taki czerwony. Boże, co on zrobił?
Jaki strój kąpielowy?
Jeden, nie postarałeś się. Ja wiem, że gramy w hardcore, ale się nie postarałeś.
Prawdziwy mężczyzna opala się tylko
Tu już jest lepiej, bo jest opalenizna, więc już dam dwa zachęci.
w majtasach i w koszulce do bicia żony.
<laughs> Krystian. Nie możesz takich rzeczy pisać. Boże, co oni mają z tą miną? Dlaczego ona jest taka dziwna?
No bo tylko ją mogli wziąć.
<laughs>
Dlatego się śmiali, że na przykład jak jest czapka dinozaura, to wszyscy mają czapki dinozaura.
Też masz dwa za staranie. Dobra, dobra, mają dwa za próbę. Za słabo klikali. O, no i tu...
O, tu ktoś miał więcej monet miał.
No i tutaj już jest piątka, bo się w pizzę ubrał. Widzisz?
Dzieciak z dwoma zębami. <laughs> I w dodatku czarnymi.
Tak. O, no i tutaj też mogę dać 5, bo to jest jak najbardziej wakacyjne. Kurde, gdzie taka deska była?
Ale fajna deska.
Ja myślałem, że te zęby to wąsy z daleka. <laughs>
Też mam taką w kibelku.
O Boże.
<laughs> Wiem, od razu odpisał.
Aha!
<laughs> Ktoś.
No i to też jest bardzo wakacyjne. Zobacz, kwiatki we włosach, loda ma w rożku.
Ale masz loda. Fajnego.
Musisz ale przez dwa l pisać, bo Roblox bardzo nie lubi.
Ale masz loda fajnego.
Ola!
<laughs>
<laughs> Co?
Amigos muchachos.
<laughs>
O, chyba koniec, Ola. Byłaś ostatnia.
Byłam ostatnia, ale będę pierwsza.
O.
Czy będę pierwsza?
I...
Błagam. No nie!
Na. <laughs> O, w ogóle cię nie ma!
Nie ma mnie! Janusz na pierwszym miejscu!
<laughs> Moc Janusza przekracza wasze możliwości.
Nie wierzę. Janusz wygrał. Byłam ostatnia!
<laughs> Jeden punkt! Co? <laughs> Tak źle nie było jeszcze nigdy.
<laughs> O, idę płakać po tym odcinku.
Może im się nie wyświetliłaś po prostu.